Pierwsze miejsce w półfinale kontynentalnym, awansując do finału. Ciekawe, czy również będzie wypoczęty, czy będzie w formie. Jak na razie dobry start Tomasza Golloba, on na czele. Jacek wchodzi po wewnętrznej, ale po zewnętrznej atakuje. Na szczęście dla Bydgoszczan niegroźnie Marcin Franków i bracia Gollobowie z Jutrzenki Polonii Bydgoszcz w tym pierwszym wyścigu. Już prowadzą zresztą, myślę, że zgodnie z przewidywaniami, bowiem ta para jest naprawdę bardzo, bardzo trudna do pokonania. Tomasz i Jacek Gollobowie, przypomnę, Tomasz w kasku żółtym, Jacek w kasku białym, ale sądzę, że fani Speedwaya te charakterystyczne sylwetki potrafią odróżnić. Tu do Piły zjechał się nadkomplet publiczności. To jedyny mecz rozgrywany tego dnia i to jeszcze na dodatek mecz na szczycie. dwanaście tysięcy może pomieścić Pilski Stadion. No a jest grubo, grubo ponad dwanaście tysięcy dokoła. Jeszcze potrójnym, poczwórnym kordonem za tą balustradą, za trybunami zebrali się kibice. Powróćmy na tor. Bracia Gollobowie prowadzą. Tomasz Gollob przyjedzie jako pierwszy, na miejscu drugim Jacek Gollob i na miejscu trzecim w kasku czerwonym Jarosław Olszewski. Tak więc zwycięstwo gości pięć do jednego Poprawski i w niebieskim Robert Flis. Nielsen i Flis kontra Protasiewicz i Poprawski. Protasiewicz i Nielsen, dwóch zawodników startujących w tegorocznej edycji Grand Prix, no ale oczywiście Hans Nielsen, jak wszystkim wiadomo, prezentuje się dużo lepiej, zajmuje siódmą pozycję. Piotr Protasiewicz daleko, daleko z jednym punktem, ale przypomnę, pechowiec. Piotr Protasiewicz ten sezon rozpoczął pechowo, ale jak widać hartu ducha nie brakuje Piotrowi Protasiewiczowi i on pierwszy wychodzi ze startu, za nim Hans Nielsen. Dobrze trzyma się we wewnętrznej części toru Piotr Protasiewicz. Hans Nielsen na miejscu drugim, na trzecim w kasku niebieskim Robert Flis i na czwartym Tomasz Poprawski. Piotr Protasiewicz atakowany przez Hansa Nielsena i myślę, że na tych dwóch zawodnikach musimy skupić swoją uwagę. Dobra jazda Protasiewicza, ale Hans Nielsen to profesor z Oksfordu, jak oni mówią, i zapewne do ostatniego metra próbował będzie minąć Protasiewicza. Wygrywa z Piotrem Protasiewiczem w tegorocznej edycji Grand Prix, ale nie może sobie poradzić dzisiaj w drugim biegu w Pile w pojedynku na szczycie pomiędzy Polonią Piła a Polonią Jutrzenka Bydgoszcz. Piotr Protasiewicz zwiększył przewagę nad Hansem Nielsenem, trzeci nadal Robert Flis, na czwartym miejscu Tomasz Poprawski i ostatnie okrążenie. Myślę, że jeśli nie zdefektuje żadnemu z żużlowców maszyna, to właśnie tak powinno się zakończyć. Wjechał na tę wewnętrzną białą linię, przed nim kołem Hans Nielsen. Rzuciło trochę maszyną Piotr Protasiewicz, Hans Nielsen i trzeci Robert Flis.
cztery do ośmiu w spotkaniu pomiędzy Polonią Piła i Jutrzenką Polonii. Przed nami za chwilę wyścig trzeci, a w wyścigu trzecim zobaczymy lidera pilskiej Polonii. W kasku czerwonym z numerem trzynastym od wewnętrznej Rafał Dobrucki, w kasku żółtym Henka Gustafsson, w niebieskim Krzysztof Pecyna i w białym Dariusz Patynek. Ciekawe ustawienie na starcie, Dobrucki i Gustafsson koło siebie. Ciekawe, czy forma Rafała Dobruckiego z Lonigo z sobotniego półfinału kontynentalnego przetrwała tę noc jazdy, te piętnaście godzin jazdy samochodem. Ciekawe, jak zaprezentuje się również Henka Gustafsson. Jak na razie to bydgoszczanie wygrywają starty. Rozpoczął się wyścig trzeci. Rafał Dobrucki i jak na razie podwójnie prowadzą Pilanie na pięć do jednego. Doskonały start Krzysztofa Pecyny. A ja przypomnę, że Krzysztof Pecyna zakwalifikował się do finału juniorów. Awansował do tego finału i oni obaj prowadzą. Szeroko Rafał Dobrucki blisko bandy, wyrzuciło go na zewnętrzną, ale na razie kontrolują przebieg całego meczu. Zdefektował motocykl Dariuszowi Patynkowi. Dwaj Pilanie na czele. Rzuć, rzuca Pecynę, trochę wrzuciło go na zewnętrzną. Oj, żeby nie stracił teraz tej drugiej pozycji. Musi się bardzo starać. Henka Gustafsson natychmiast nadrobił tę odległość, tę różnicę, która dzieliła go od Pecyny. Na pierwszym miejscu nadal Dobrucki, na drugim Pecyna, na trzecim Henka Gustafsson. Ale przypomnę, Henka Gustafsson to doświadczony jeździec. On zapewne jeszcze te ostatnie okrążenie, na tym ostatnim okrążeniu spróbuje zaatakować Pecynę, młodego żużlowca. Ale Pecyna widać już jest na tyle doświadczonym, że pilnuje się. Strzelają, prychają motocykle na torze. Publiczność pilska zadowolona. pięć do jednego. pięć do jednego dla gospodarzy. Dobrucki przed Pecyną i jego siódmym. Zobaczymy, czy tam nie będzie miał defektu, czy nie będzie miał siódmym defekt. Defekt już na starcie, defekt Rafała Okoniewskiego, defekt motocykla. Na szczęście dla gospodarzy Hans Nielsen w kasku czerwonym na czele i ten wyścig jak na razie zapowiada się remisowo. No nic nie wskazuje na to, aby coś tu miało się zmienić. Wielka szkoda, że Okoniewski tak pechowo wystartował w tym spotkaniu z Jutrzenką Polonią Bydgoszcz. No ale jeszcze zobaczymy Okoniewskiego w wyścigu siódmym, gdzie razem z Pecyną zmierzy się z Patynkiem i Robackim. Hans Nielsen na pierwszym miejscu i tego pierwszego miejsca nic już nie powinno mu odebrać. Nie życzę defektu, chociaż spoglądam na jadącego na trzeciej pozycji Robackiego, to właśnie on ma defekt, ale rozpoczął ostatnie okrążenie. Gdyby motocykl mu stanął, sądzę, że Robacki dobiegłby do mety. Mieliśmy już takie przypadki na żużlowych torach. Nielsen przed i Robackim w wyścigu czwartym trzy do trzech i stan dwanaście do dwunastu. I typują, ma być to pięć jeden Polonii, ale ja przypomnę, że Michał Robacki pokazał się z dobrej strony w ostatnim meczu ligowym, zdobywając dla Jutrzenki Polonii sześć punktów. No ale nie wiadomo, czy ten wyścig nie okaże się wyścigiem wyścigu. Po tym wyścigu poznamy obejmie prowadzenie. Przypomnę, pierwszy wyścig jeden do pięciu, trzeci pięć, zostałe cztery to remisy trzy do trzy pomiędzy Pilską Polonią a Jutrzenką Polonią Bydgoszcz. I od wewnętrznej pojadą Synek w kasku białym, w niebieskim Krzysztof Pecyna, w żółtym Michał Robacki i w czerwonym Rafał Okoniewski. Kto pierwszy wyjdzie ze startu? A więc zgodnie z przewidywaniami gospodarze, nie, dwa nie, zajmują drugie i trzecie miejsce w kasku czerwonym na akcji Rafał Okoniewski. On miał defekt w biegu czwartym, wówczas jechał od wewnętrznej z pierwszego toru, ale Okoniewski jedzie, jedzie Okoniewski. Na tym łuku nie dał rady minąć Michała Robackiego. Michał Robacki na trzeciej pozycji. Przypomnę, prowadzi Pilanin Krzysztof Pecyna. Po zewnętrznej, tym razem Okoniewski jeszcze zbyt mało pędu. Może teraz na tym łuku dużo więcej walki tej trójce zawodników z tyłu. Niezagrożony do mety zmierza. On wygrywa. Pecyna przed Kiem i Robackim na dwa. Rafał Okoniewski. Remis również w wyścigu młodzieżowym. A więc ciekawie, bardzo ciekawie. Myślę, że to dobrze świadczy o Jutrzence Polonii Bydgoszcz, że ta młodzież zaczęła jeździć. No ale sądzę, że Rafał Okoniewski maszyną z motocyklem i w następnych wyścigach poprawić. I przed nami wyścig ósmy. Myślę, że wyścig, który Hansa Nielsena, Tomasz Gollob. Niebieski Macia Golobowie kontra Nielsen i pojawił się tu ze Stali i Tomasz Gollob doskonale znają Grand Prix. Przypomnę, Tomasz Gollob czwarty, Hans Nielsen na właśnie w tym biegu. Ten bieg okaże się na razie najszybszym był bieg pierwszy. Pierwszy wyjdzie ze startu. Tomasz Hans Nielsen. Po zewnętrznej Jacek Gollob za, zaatakował, goni Hansa Nielsena i ponownie, ponownie układa, goni Hansa Nielsena. Dla Nielsena jest, czy Gollob pokusi sześć siedem metrów różnicy między Nielsenem a Gollobem. Ja myślę jednak, że profesor z Oxfordu nie da sobie wydrzeć tych trzech punktów i remisu. I tymczasem atakuje Jacka Golloba na Flis. Nielsen przed Tomaszem Gollobem, Jackiem Gollobem i Robertem Flisem. Czyli ponownie trzy do trzech. Bardzo pasjonujący wyścig. Zresztą te wszystkie wyścigi, które oglądamy tu w Pile, dostarczają emocji kibicom zgromadzonych na, zgromadzonym na trybunach. Hans Nielsen i dwudziestu czterech po ośmiu wyścigach. I przed nami wyścig dziewiąty, a w wyścigu dziewiątym ale gospodarzy pojedzie Okoniewski, któremu te maszyny, ta maszyna być może jest, już jest doprowadzona do Okoniewski w żółtym, Protasiewicz w, niebies, w niebieskim, Franków i w białym Mulski w tych piątym, a jest dwudziestu czterech. jeden do pięciu w wyścigu pierwszym, sześć remisów podejmuje Polonię Jutrzenkę Bydgoszcz. My czekamy na linii startowej przed maszyną startową, przed taśmą do ze startu.
A jeden dobra zmiana trenera Chomskiego. Rafał Okoniewski atakuje po wewnętrznej jeszcze Franków, jadącego Piotra Protasiewicza w kasku żółtym, jednak nadal na drugiej pozycji i myślę, że on atakował będzie teraz jego. Któryś z zespołu na cztery do dwóch jadą gospodarze. Piotr Protasiewicz, Piotr Protasiewicz na drugim, Franków, a jako czwarty przyjeżdża pierwsze miejsce Okoniewskiego, Gomólskiego, dwudziestu sześciu. A w tym wyścigu od wewnętrznej w niebieskim Robacki. Pierwsi ze startu wychodzą, zbliża się do prowadzącej. I Piotr Protasiewicz miał uślizg na drugim łuku, opuszcza szybko tor, ale prowadzą dwaj żużlowcy i daleko, daleko z tyłu Michał Robacki, a dwaj jeźdźcy Pilskiej Polonii już spokojnie. Nie, myślę, dowiozą te pięć punktów do meczu, tym przewagę gospodarzy. No nie spodziewaliśmy się, że takie problemy będzie miał z opanowaniem maszyny Piotr Protasiewicz przed wyścigiem dziesiątym. Po dziewiątym wyścigu, w którym Protasiewicz próbował silnie dogonić i wyminąć prowadzącego wówczas Okoniewskiego. Powróćmy jednak do wyścigu jedenastego, który w kasku niebieskim jak Krzysztof Pecyna jako pierwszy. Na miejscu drugim melduje się Rafał Dobrucki i na miejscu trzecim Michał. pięć do jednego dla Pilskiej Polonii, trzydzieści dwudziestu dziewięciu, aż ośmiopunktowe prowadzenie Pilskiej Polonii. Zapaliły się światła nad Pilskim Torze, nad Pilskim Torze, a przed nami za Jarosława Olszewskiego w zespole Polonii Piła pojedzie Krzysztof Pecyna, który już dzisiaj naprawdę dobrze prezentuje punktów. Jest również rezerwa taktyczna za Henkę Gustafssona w kasku żółtym pojedzie Tomasz Golob, który razem z Jackiem Golobem rywalizować będą w tym wyścigu dwunastym. A przede wszystkim starać się będą straty. osiem punktów dziewięciu prowadzi Pilska Polonia. Niebieskim Robert Flis, w białym Jacek Golob, Krzysztof Pecyna, Tomasz Golob jako rezerwa taktyczna. Powoli, powoli ustawiając się żużlo. Myślę, że ten komplet na trybunach to nie przypadek. To na ciekawe pojedynki zawodników obydwu, wyrównane widowisko i to jest ważne, że wszystko toczy się naprawdę w atmosferze. Oglądamy tu. Obydwa kluby mają właściwie taką samą nazwę. Polonia, ale zobaczymy, kto zwycięży w biegu dwunastym. Bracia Golobowie na czele, po wewnętrznej doskonale jadący z numerem czternastym Krzysztof Pecyna. On zmienił Jarosława Go. Na prowadzeniu Tomasz Golob, Pecyna na trzecim, jeszcze na trzecim Jacek Golob. Utrzymał to prowadzenie na dystansie, utrzymał to trzecie miejsce, ale musi się mocno naciska Jacka. Problemy z utrzymaniem trzeciego miejsca. Tomasz Golob przed Pecyną, Jackiem Golobem i Flisem. Tak się ułożyło po starcie, chociaż bracia Golobowie jako pierwsi weszli w ten pierwszy łuk. Jednak Krzysztof Pecyna, młody zawodnik, junior jeszcze, okazał się dziś, okazuje się dzisiaj bardzo dobrze dysponowany, ma świetle, jedzie bardzo blisko Tomasza Goloba. Golobem, no i nie widziałem ze swojego stanowiska, kto był pierwszy. Wiem, Tomasz Golob uniósł zwycięstwo. Poczekamy na werdykt. Jednak nie wiem. Czekamy na werdykt sędziowski.
A jednak nie, jednak Krzysztof Pecyna, pierwsze miejsce, trzy punkty Krzysztofa Pecyny, dwa punkty Tomasza Goloba i czwarte miejsce, zero punktów, a więc trzy do dwóch prowadzi i przed nami bieg trzynasty, ostatni bieg przed biegami nominowanymi. Pole Jutrzenki Polonii, kolejna zmiana Tomasza Poprawskiego, Jacek Golob i ponownie bracia Golobowie, tak jak przed chwilą próbowali pokonać Pecynę i Flisa, teraz zmierzą się z Frank Brudzkim. W tej chwili, no niestety, ale tak się złożyło, że bracia Golobowie, że już myśleć o tym, aby odnieść w tym, co wygrywać i to wygrywać wyraźnie. Powiedzieć o Krzysztofie Pecynie. Od dziewięćdziesiątego wychowanek pilskiej Polonii, Srebro równie dobrze jak zwycięstwa, raz jako drugi. A my oglądamy w tej chwili bieg trzynasty, w którym bracia Golobowie pierwsi wychodzą ze startu. Rafał Dobrucki próbuje zmieścić się między Jackiem i Tomaszem Golobami. Jednak bracia Golobowie cały czas na prowadzeniu. W kasku białym Jacek Golob, w kasku żółtym Golob, w czerwonym Rafał Dobrucki, w niebieskim Jutrzenka Polonia chce ro mecz na szczycie. Do tej pory Aka Polonia ma na Jutrzenka, bo przerwała to spotkanie zła pogoda. Nie wiadomo, jakby się ten mecz zakończył, ale naprawdę bardzo trudnym ze pokonania. Ostatnie okrążenie przed nami, bracia Golobowie na czele, Jacek i Tomasz na trzecim miejscu, Rafał Dobrucki na czwartym Mariusz Franków. I ten wyścig zakończy się chyba zwycięstwem Jutrzenki Polonii Bydgoszcz. Jacek przed czterdzieści jeden do trzydziestu żółtym Protasiewicz. Bydgoszczanie chcąc myśleć o tym, aby w tym meczu odnieść zwycięstwo, bo jest to jeszcze cały czas możliwe. A jednak Rafał Dobrucki i Rafał Okoniewski. I w tej chwili już na drugim miejscu Piotr Protasiewicz. Na wszystko zmieniło się w ułamku sekundy. Tam na, na tym łuku, na którym teraz są żużlowcy, nie opanował Okoniewski motocykla. Gustafsson, a czwarty cztery. No i za chwilę poznamy zwycięzcę. A w piętnastym pojadą ci najlepsi, najlepiej jeżdżący w spotkaniu na szczycie pomiędzy Pilską Polonią a Polonią Jutrzenką. I piętnasty, trzydzieści cztery do czterdziestu prowadzą gospodarze. Sześć punkty zabierze. Myślę, że w tym spotkaniu, jeśli więcej niż jeden punkt zabierze w meczu na szczycie, tu chwilę się braciom Golobom pojechać na remis. Remis, myślę, nie wiem, czy sprawiedliwy, że tak, to naprawdę wspaniałe widowisko. Od wewnętrznej.